Dzień dobry, serdecznie zapraszam na cykl szkoleń Masterclass Nortberg. Rozwiążemy dla Państwa wszystkie problemy, z którymi się do nas zgłaszacie. Zależy nam na tym, żeby dobór okapu był przyjemny, łatwy, a finalnie satysfakcjonujący dla Waszych klientów. Dziś jednak nie porozmawiamy o problemach technicznych, dziś porozmawiamy o designie. To jest, nie ukrywam tego wcale, to jest mój ulubiony temat. Ja nazywam się Roma Elsner i w naszej firmie pełnię funkcję dyrektora do spraw komunikacji z architektami. Jest ze mną ekspertka Monika Gajos, a prywatnie koleżanka z pracy, która temat designu i materiałów, których używamy do produkcji naszych okapów, trochę Państwu przybliży. Monia, oddaję Ci głos.
Dzień dobry, witam serdecznie na pierwszym cyklu design w przestrzeni okapów i doboru do naszych wnętrz. Mam na imię Monika, jak wspomniała Roma, zajmuję się na co dzień współpracą z Państwem, opieką i doborem okapów do Państwa projektów.
Design, branża A G D to czasami dla niektórych mogłoby się wydawać dwie totalnie wykluczające się dziedziny, choć jak wiemy, bo pracujemy z tym na co dzień, wcale tak nie jest. Za projektem każdego z naszych okapów stoją projektanci albo idea, albo myśl technologiczna, która jakby kultywuje temu, że ten produkt finalnie powstaje. Moniko, powiedz nam proszę, kto dla nas projektuje i dlaczego to robimy?
Świat okapów jest naszym takim konikiem. Projektują dla nas światowej sławy projektanci współpracujący z różnymi markami, markami znanymi, uważanymi na całym świecie. Dlatego czerpiemy też z ich doświadczenia, z ich koncepcji i innowacyjności, jeśli chodzi o formę. Okapy to, tak jak wspomniałam, coś, co, w czym czujemy się tak jak ryby w wodzie, więc projektują najlepsi.
My produkujemy okapy od wielu, wielu lat. Design ma dla nas szczególne, szczególne znaczenie, dlatego że przywiązujemy wagę do szczegółów. I tak jak Monika wspomniała, korzystamy z wiedzy, doświadczenia tylko najlepszych światowych designerów.
Dokładnie.
Te okapy, które produkujemy, mamy ze sobą. Troszkę o nich opowiemy w kontekście materiałów, które wykorzystujemy do produkcji okapów. Także Monika, oddaję Ci głos. Powiedz, z czego one powstały i, i też dlaczego.
Główny taki faworyt, z którymi Państwo lubicie współpracować, jeśli chodzi o markę Nortberg, to nasz Metropolis.
Czyli ten piękny dół.
Dokładnie tak.
<laughs>
Wersja tutaj przedstawiona to jest wersja prawa, z czym często macie Państwo problem, jeśli chodzi o określenie tej strony, wersja premium. Ze względu na dodatkowe kompozycje, gdzie możemy zawiesić różne elementy wielokrotnie wykorzystywane w kuchni. Okap z czego jest zrobiony? Z najlepszej jakości stali, którą wyselekcjonowaliśmy dla Państwa po to, żeby okap był meblem nie tylko funkcjonalnym, ale również doskonale przygotowanych do warunków panujących podczas gotowania, czyli duże ilości pary, tłuszczu, więc stal wyselekcjonowana, dodatkowo okap w tym modelu został pokryty wyjątkowym produktem, jeśli chodzi o matową farbę. Jest to farba premium, delikatnie w strukturze wyczuwalne gradowanie. I innowacyjność tego produktu jest taka, że Państwa palce nie zostawiają śladu na okapie.
A to jest bardzo ważne. Po pierwsze, to tutaj trochę podsumuję ten Metropolis. Po pierwsze, ważne jest to dlatego, że jest to okap matowy. Wiemy, architekci lubią mat. To jest, to jest bardzo ważne. Często wykorzystujecie Państwo matowe kolory w swoich realizacjach, więc zależało nam na tym, żeby zachować Waszą myśl projektową lub też uzupełnić to, czego Wam brakuje. Dlatego powstał ten projekt. Antyprint jest już teraz koniecznością.
No oczywiście.
Wykorzystujemy, to, jest też, to nie tylko jest używane jako, jako element wykończeniowy w okapie, ale macie też Państwo płytę meblową, z której projektujecie kuchnię i ona też jest pokrywana warstwą antyprint po to, żeby dalej użytkownik mógł długo się cieszyć tym urządzeniem i żeby rzeczywiście tych palcy i tego palcowania, czego nikt nie lubi, żeby tego nie było widać.
Wielokrotnie, tak.
Mnie troszeczkę zachwyciła jakby oczywiście kolor, mat, matowość jego, to wszystko ma znaczenie, ale jakby forma, bryła jest bardzo ciekawa, ona jest prosta, jest geometryczna, jest taka moim zdaniem przeznaczona do, do realizacji loftowych i bardzo nowoczesnych, więc Moniko, może, może rozwiń tą myśl, bo to rzeczywiście, rzeczywiście jest cenne.
Dokładnie. Dokładnie. E, tak jak wspomniałaś, zamierzeniem były przestrzenie loftowe, e, które na naszym rynku pojawiły się koncepcyjnie w dużej ilości, e, ale przy bliższej współpracy okazuje się, że wybieracie Państwo dla swoich klientów ten model okapu również do nowoczesnych wnętrz, co nas bardzo cieszy, bo dostajemy od Państwa dużo zdjęć, dużo dokumentów realizacji, które niejednokrotnie służą jako koncepcja dla przyszłych projektów.
Co cieszy też przyszłych nabywców, bo mają tą przestrzeń, żeby zobaczyć, jak to wygląda w innych kuchniach. Okap duży w bryle, natomiast w przestrzeni wykorzystywany na wiele sposobów. U nas dzisiaj gości roślina, którą zachwycaliście się podczas warszawskich, katowickich targów i tworzy tą lekkość, półka szklana. Możemy dla Państwa też mieć egerowski, część, egerowską część półki z, według wzornika. Natomiast to, o czym chciałabym jeszcze wspomnieć, to forma pokrywy filtra, która pochłania obwodowo, ale w naszych okapach nie mamy przestrzeni, która grodzi filtry, więc pochłanianie odbywa się dokładnie całą przestrzenią i to jest ta nasza innowacyjność i forma pochłaniania, która cieszy się z Państwa uznaniem.
Moniko, mamy stal, którą kochają wszyscy, my ją kochamy prywatnie, uwielbiają ją również architekci, ale powiedz, czego jeszcze używamy do produkcji naszych okapów, jakich materiałów używamy?
Do produkcji naszych okapów używamy szkła w dwóch odcieniach, w dwóch kolorach, bieli, która wkomponuje się niemal w każde wnętrze, i czerni, którą kochacie.
Mhm.
Podszafka, jeden z częściej wybieranych modeli, jeśli chodzi o projektantów współpracujących z studiami kuchennymi, i sufitówka, którą mamy z najcieńszą na rynku turbiną szesnaście centymetrów.
Nie ukrywam i tutaj przepraszam, ja mam taką niestety manierę przerywania, ale już niestety tak mam.
Jasne.
Ja uwielbiam ten okap. On wygląda genialnie na suficie i rzeczywiście jest moim faworytem. A ta piękna, jakby lśniąca bryła naprawdę jeszcze dodaje, dodaje takiego blasku i uroku kuchni. Także to jest, nie ukrywam, absolutny mój faworyt. Dobra, mamy szkło.
Mamy szkło.
Hmm? Co jeszcze?
Mamy również ceramikę, która jest powieszona na ekspozytorze za Tobą, Romo, tak?
Za mną. <laughs>
Jest to wyjątkowa ceramika, bo robiona we Włoszech specjalnie dla nas. A wiemy, że Włosi słyną z wnętrzarskiego designu.
Oczywiście.
Mediolan cieszy się tutaj sławą na całym świecie.
<laughs>
Okap, który wkomponować możemy we wnętrza, gdzie niekoniecznie musi tworzyć wizję bryły jako okapu, jako urządzenia A G D, a jego forma daje nam efekt lampy, co kochamy.
Tak.
Kochają architekci, kochają klienci, którzy nie chcą sprzętem przysłonić sobie jak gdyby przestrzeni w swoim designie wnętrza. Naprawdę bardzo dobry, ale oprócz tej formy tutaj zachowaliśmy Lekkość, jeśli chodzi o formę szkła, również przy filtrze węglowym, więc nie widzimy tego filtra, całkowita forma lampy.
Mhm. Tak. Mhm.
Tak naprawdę niektórzy nie wiedzą, że również funkcję okapu spełnia, więc jak najbardziej.
Tak, ja mogę powiedzieć, że jak zaczęłam w, jakby pracę w naszej firmie, to myślałam, że jest to rzeczywiście lampa, a w procesie projektowym bardzo często wykorzystuje się tego typu modele przy multiplikacji, to znaczy mamy dwie lampy, które mają bardzo podobną bryłę i zawieszamy sobie okap, który jest funkcjonalny, jakby, bo spełnia wszystkie parametry, a dodatkowo jakby cieszy nas, nas pięknym designem.
Lampa.
Także, także to jest od razu po sufitowym numer dwa na mojej liście.
Dokładnie.
Ale mamy takie piękne złoto, które jest z kolei za Twoimi plecami. <laughs> Powiedz mi, dlaczego to powst- jakby dlaczego takie wybarwienie powstało i w jakiej jakości jest to wybarwienie, bo to, to też ma znaczenie, bo tak, bo złoto do złota bardzo często nie jest podobne.
Bardzo duże znaczenie, tak.
Także Moniko, powiedz, bo to jest bardzo ciekawy proces produkcyjny tego okapu.
Zgadza się. Jeśli chodzi o złoto, to szczególnie panie wiedzą, jak różne odcienie mogą być i, i nie zawsze możemy choćby biżuterię sobie skomponować, więc nasze okapy powstały przy zastosowaniu metody P V D, która cieszy się wśród producentów armatury, zlewów.
Dokładnie.
I nasze okapy wyselekcjonowaliśmy kolorystycznie właśnie po to, żeby uzyskać efekt intensywnego złota o nazwie Royal Gold i lekkości szampańskiego złota Sterling Gold. Okapy tworzone z myślą o bardzo wymagających klientach, którzy chcą dobrać kolor do pozostałych elementów.
Mhm.
Mamy tak naprawdę chyba jedyni okapy o takiej kolorystyce, co nas bardzo cieszy, bo zamierzony efekt przyniósł skutek w postaci sprzedaży i Państwa zadowolenia, więc nie, nie trzeba nic więcej.
Więc to jest, myślę, że fantastyczna odpowiedź na pytanie, czy design w branży A G D w ogóle ma znaczenie. Ma. I tutaj postawiłabym wykrzyknik, bo rzeczywiście ma. I my jesteśmy świeżo po targach w Mediolanie, tam zebraliśmy całą masę różnych inspiracji.
Bardzo duży.
Wiemy, w którą stronę podąża ten świat i czym my też chcemy się kierować. Dlatego w naszych kolejnych projektach, oczywiście których nie mogę zdradzić, bo są wielką tajemnicą, na pewno wykorzystamy to, co zebraliśmy podczas mediolańskich targów, bo bardzo zależy nam na tym, żeby oprócz funkcjonalności urządzeń one również podążały za światem designu, który bardzo dynamicznie się zmienia. Moniko, czy jest coś takiego, co chciałabyś jeszcze na koniec nam dodać?
Chciałabym podkreślić ten Mediolan, bo tak jak wspomniałaś, światowa kolebka wiedzy, jeśli chodzi o design, o wnętrzarstwo między innymi. I to jest to, co nas też inspiruje do działania dla państwa, dla rynku europejskiego i mam nadzieję, że również światowego.
Bazujemy na tym, czego Wy Państwo potrzebujecie, jakie są zmiany zachodzące w procesach designu. Mam nadzieję, że inspiracja, którą zaczerpnęliśmy podczas targów, przyniesie efekt taki, że stworzymy kolejny dobry designerski okap.
Na pewno tak będzie. Ja z mojej strony serdecznie dziękuję. To, co widzicie Państwo za moimi plecami, to jest tylko ułamek tego, co mamy w swojej ofercie, więc zachęcam do zapoznania się z nią. Z drugiej strony zachęcam do zadawania pytań Monice, która jest naszym ekspertem i która na każde pytanie chętnie odpowie. Ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do kolejnego cyklu, do kolejnego tematu, który będziemy na pewno poruszać na przestrzeni naszych kanałów. Dzięki serdeczne, miłego dnia i zapraszamy.
Zapraszamy. Dziękujemy.